Siema, siema, z tej strony Adasis, witajcie w kolejnym odcinku z pięknej fabryki marzeń kanału Adasis. No, skończyliśmy na deskach snowboardowych, więc lecimy dalej za ciosem i chcieliśmy zrobić w dzisiejszym odcinku jakikolwiek z tych rzeczy, więc wybuduję tak for fun, bo mam dużo pieniędzy, jak widać, bo, bo oszczędzałem przez okre- określony czas. Wybudujemy to sobie tutaj, cyk, cyk. Tu jedno drzwi prowadzić do... Nie mogę tutaj zrobić drzwi? Nie, to nie, to zrobimy tutaj drzwi. Będzie tutaj drzwialnia tak zwana. Ja moje nazwy magiczne drzwialnia. Dobra, może być. Budujmy to. Będziemy patrzeć, jak nasze małe ludziki pracują. Patrz, cyk. Trzeba to naprawić jeszcze, jak już tutaj jesteśmy. Tyk. Dobra, jak już ten, to zainwestujmy sobie w stworzenie tego, mam tych jedzonka. Cie, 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 ja mam myszy tutaj, tak? Trzeba tutaj tak cyk zrobić. Pozwolę tym małym skurwysynkom się tutaj gnieździć. Robimy tak. Tak się to robi, świetnie. Gdzie są minigierki w grze w ogóle, to jest coś pięknego. Dzisiaj niektórym może to przeszkadzać, ale to jest takie urozmaicenie. Nieraz to denerwuje, jak jest dużo roboty i chcesz się skupić na tym, ale okej, w miarę jest. Ja nie hejtuję, więc czemu nikt nie chce tego zrobić? Tej jednej deski. Macie tyle roboty, to się na przykład kręci i nic nie robi, a nie chce zrobić deski. Czyli to jest, jak zrobimy to, to chcę zaplanować sobie to. Niech będzie to z drzewa, tak, i dostarcz. Cyk. Jak już to tutaj też robię od razu.
Dobra, i zainwestujemy też w, w tą metalownię jeszcze bardziej, w sensie to pierw chciałbym, o, cyk, cyk, zamów. Zobaczyć, czy nasza firma w ogóle coś wzrosła dochodowo, nie. Nie za bardzo od czego to zależy, ale to jest do metalu, ale to jest słabe ogólnie. Tak nie polecam tego, wezmę sobie, poczekam aż będą, będę miał więcej, w sensie to sobie wezmę lepsze i to od razu. No po prostu ulepszę w to jedno. Jakoś ludzi do metalu nie potrzebuję na razie, bo nie wiem, na jaką skalę będę budował te rzeczy. Plastiku na razie robię sporo. W drzewo nie chcę inwestować, bo dużo tego się też jakoś... O, dzwonią do mnie.
Siada.
Rzeczy. Szczegóły. O. O. To jest co pedał. Będą chyba czerwone pedały. Rozumiem. Czekajcie, czekajcie, ja sobie zanim zrobię to, bo ja to mogę wykonać, nie muszę, tak? Tak. Mam jeszcze trochę czasu, czekajcie. Ja sobie to zrobimy tak, nie, niech sobie powoli czas leci. Ja sobie to przeniosę tutaj gdzieś. Cyk. Są rzeczy do metalu, wszystko, tak? No. Zobaczę, czego potrzebuję w ogóle, bo to mam. O, to sobie można tutaj dać już. To jest wylewnia. A czy są jeszcze jakieś inne maszyny do wylewania, czy tak, tylko ta jedna? Nie, tylko ta jedna, dobra. To robimy tak. E, wracaj do planowania tego. Cyk, cyk, cyk. Czy można to zrobić te pedały jakieś inne, czy tylko plastikowe? Tylko plastikowe, dobra. Mm. No kurwa mać. Znaczy się, przepraszam. <laughs> To jest w takim useless miejscu, ja tego nie mogłem po prostu. Chcemy, nie chcę takiego fotelika, fuj, to jest ohydne. Taki.
On nie będzie już taki. Szwalnie mamy. O, dobra, masno. Teraz czy chcemy mieć takie coś, czy takie coś? Tak to wygląda. Jak? Nie, nie chcemy takiego, to zajmiemy montowanie, a chcemy wtedy to. To. I to. Za drugie to co to? Jakby to wyglądało tak.
Dobry ten, ten? O.
No już dobry był, no.
Gdzie go kupiłeś?
W Dino.
Serio są?
No, nowe są od wczoraj chyba.
A dzisiaj jest wino otwarte, czy nie?
A czy jest dzisiaj Dino otwarte?
No.
Nie wiem, musiałbyś zobaczyć sobie.
Jest jakiś produkt, ja to kupię.
Zamknij drzwi.
Co?
Jakie koło bym chciał? Takie bym chciał. Cyk.
Co?
Cyk.
O, zupa mleczna.
Cyk. Cyk. Cyk.
Pięć perki ma.
Wiecie, bo tutaj też jest słowo do porozumienia, bo to i to to jest tych specjalistycznych, nie ma tego. Tego nie ma sensu, to wolałbym od razu kupić sobie to. Niż maszynę do wszystkiego, to taką. O, jeb. Tutaj zakup. W ogóle czemu to nie leci? I wtedy cyk, stwórz planowanie, wtedy to sobie zaplanujemy do tego. Można, czyli co to jest? Ej, mogę wybrać, czy chcę to stworzyć na linii produkcyjnej, czy też kupić. Ej, śmieszne. Nie, to ja wolę kupić szczerze, bo czas mi to zajmie mniej. To czekaj, chcę zobaczyć, jak zyski wtedy będą wyglądać. Wtedy będę miał zysku tyle. Ja bym stworzył sam, to czekaj. Czekaj. Przez zakup wchodzi mi zysku tutaj osiem dwieście, a tak, no to jakoś tak niewiele, to wolę sobie już kupić mniej czasu. W sensie więcej czasu będę miał. Cyk, cyk, cyk. No.
Cyk. Wyginarka do metalu i to jest to. Kim to jest że będę się źle czuć. Buduj to, tylko nie tak, tylko odwróć sobie to. Tak. Zamów. Tylko teraz jeszcze trzeba zrobić tak, o. Dobra. Jest mały nastrój, ale niech będzie. Ile mam czasu na to w sumie, bo ja tak nie za bardzo spojrzałem na to. Hmm. Dobra, jak tak może być, to tak, tak ma być. Jak tak będzie. Czas. E, dobra, wszystko chyba raczej, co? Już mogę? Czy coś jeszcze zapomniałem zrobić? Już? Tak? Już mogę? Coś nie tak? W sumie tak nie za bardzo wiem. A nie mam tyle hajsu, żeby to kupić, czy co? Ja nie mam tyle hajsu. Teraz to jestem w piździe trochę. Tyle zainwestowałem i widzicie, no nawet nie mam, nie mam tyle hajsiwa, żeby zacząć produkcję. Jak szybko deski zrobią. Szybko, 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 szybko.
Kurczę, nie wiem czy zdążę? Aha, dobra, to jeszcze nie się układanie. Stateczny termin, dobra. Mogę? Mogę. Jep. To wszystko, całe siły moje przechodzą na to. Trzeba zrobić ten rower. W rankingu podskoczyliśmy w pizdę wysoko, więc skończyję. Dobra, ja mam w takim razie plan. Hiper, hiper turbo plan. Robimy tak, zatrudnimy jednego śmiecia. Tylko chyba tak nie za bardzo mogę, bo nie mam tyle hajsu. Ale wtedy sobie wezmę J, tylko chciałbym pierw... A muszę mieć trzy T. Dobra, to trzeba... No z tym może być problem, ale to nie jest ważne. Aha. No nie spadnie poniżej pięciu tysięcy, aż tak, aż tak zadłużony nie będę nigdy w życiu. Taką miejmy nadzieję przynajmniej. Czekaj. Zróbmy to, bo to, to mam mało czasu. Mam sześć godzin, ja mam zero bębenków. Dobra, jestem w pipie. Dobra, może chociaż to, gdzie zostanie wykonane. Bębenków mamy całe zero. Mam nadzieję, że na rynku pojawią się wreszcie bębenki, bo ja mam od pizdy tych bębnów, a mogę właśnie... Ej, ja mogę saneczki tworzyć, maszyny jakieś śmieszne. Ej, lol. Chcesz stworzyć saneczki. Cyk. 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 No tak. Cyk. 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 Ja chcę zrobić żółte saneczki.
No i stwórzmy dwie pary saneczek przynajmniej. A ja jestem zadłużony jak zwykle. Milion, o milion rzeczy. Kurde, przypołowo trochę być zadłużonym. Trochę na przypale, no nie ukrywam. O, zdążę, zdążę zrobić, co? Ta, ta, ta. Chyba może. Kurczę, prawie. Dobra, prawie mi się udało. Ale to nie jest ważne. Prawie to prawie jakby było. Trzy sztuki trzeba zrobić przynajmniej. Cyk, ale to i tak weźmy na pierwsze miejsce to. Mało jestem zadłużony? Nie, nie jestem. Kawy brak jak zwykle. Nie wiem, co ja mam zrobić, żeby kawy było dobrze. Dobrze kawy, dobrze. Jeszcze jeden automat trzeba postawić ewidentnie. A nie mam tyle hajsiwa, żeby postawić automat. Złe inwestycje ewidentnie prowadzę. Ja, moja firma upadnie prędzej czy później, ja wam mówię. Mam jedenaście dolarsów. Mam jeszcze dwa dni robocze. Oni padają z głodu. Bo tylko jedzą jedzenie. Oni już do domu w ogóle nie wracają. To jest takie trochę smutne. Pokazuje, jak wygląda prawdziwe życie. Hmm. Nie wiem, co zrobić z tym shitem, bo w sumie jestem jak zwykle zadłużony w pipę. Ale niedługo skończę produkcję rowerów. O, czy coś nowego jest na rynku. W kij mam to, że jest to. Ja nie nadążam z produkcją jednej rzeczy, co dopiero tych.
Okej.
<laughs> Dobra, a ja zdążę zrobić to, więc na luzie. Średnie.
No. Nie są najlepsi, więc kij w oko. Co to jest? Czad. Dobra, to weźmy postaw. A. Hmm. A, bo tych też podrzuca. To nie zakładu, to jest to gdzieś tutaj wezmę, położę jeszcze, żeby się szybko robiło. Nie mogę go kliknąć. Halo, kolego, umieraj. Tego mogę, ale tego nie mogę, no. Halo, byczku. Znikaj. No znowu się tu pojawiłeś, mendo jedna. Dobra, jeszcze jeden, tak. Dobra, wypadł mi z tym gównem.
pięć godzin, a mam dopiero pierwszy rower. Dobra, drugi. Trzy, cztery, trzy, dwa rowery. Trzy, cztery, pięć. O, ej, może zdążę? Średnio z tymi rowerami, co? Kurde, nie zrobiłeś wszystkich rowerów. Sadgę. Co mam zrobić zresztą rowerów, jak nie ma tego na rynku? Masz na rynku są, ale takie. Kurczę. Co mam zrobić z tymi wszystkimi rowerami w takim bądź razie? Dobra, to starczy. Dobra, na to, na ten moment to koniec. Dobra.
Six, seven, eight.